Witam. Dziś odpowiedzi na pytania, jakie do nas przysyłacie, na komentarze, na przykład do filmiku Świadkowie Jehowy niebiblijny chrzest. Dostaliśmy taki komentarz. Dla mnie to drugie pytanie stało się nieważne po 15 latach, ale nie rozumiem, dlaczego ma to być problem, że oddaję się Jehowie, a komu mam? Przez kogo mam się pogrążyć, jak nie przez Jezusa, ku chwale Boga Ojca? Ja nie widzę otrzymania daru Ducha, gdyż ludzie chrzczą się w imię Jezusa, czy też Ojca, Syna i Ducha. Nie widzę ani ich świadomości, ani namaszczenia Bożego. Myślę, że wszystko zależy od tego, co masz w sercu, komu i dlaczego się oddajesz. Jeśli chodzi o oddawanie się Jehowie, to problem polega w tym, że takiego imienia nie ma w Biblii. To jest interpretacja, że takie imię, że w takim imieniu trzeba się, takiemu Bogowi trzeba służyć o takim imieniu. To jest interpretacja o tyle niebezpieczna, że według naukowców nie ma tam wcale czasownika hawach, czyli stawać się, jak twierdzą świadkowie Jehowy, tylko chowach, czyli burzyciel, mąciciel. Co może znaczyć, że w taki zakamuflowany sposób zostało przemycone imię, które wcale nie ma oddawać szacunku Bogu, tylko przeciwnie, ma mu urągać. Niektórzy twierdzą, że to jest zakamuflowane imię szatana, no ale z tego, co widzimy, to szatan sobie rości prawo do lepszych imion, jak Jutrzenka, czy nie wiem, jakiś tam Lucyfer na przykład, to zdaje się jest coś w rodzaju zwiastuna światła. Tak więc to imię może urągać Bogu, ale też chrzest w tym imieniu, czyli zanurzenie w tym imieniu, może oznaczać po prostu zanurzenie w imieniu jakiegoś demona, który pod tym imieniem... Nie mam pewności, naprawdę, w Biblii nie ma imienia Jehowa. To się pojawiło dopiero w późniejszym czasie w pewnych ugrupowaniach masoreckich, ale to się pojawiło grubo ponad 1000 lat po śmierci Chrystusa, czyli to zupełnie może być z kosmosu wzięta nazwa. Lub może być świadomie wprowadzona, żeby ludzie właśnie błądzili. Istnieje niestety takie ryzyko, że może być to wyreżyserowane przez złego, który w tym czasie rządził niepodzielnie światem, można powiedzieć. <clears throat> Natomiast nawet zanurzenie w imię Jezusa również nie jest pewne, ponieważ Jezus to też imię, które nie występuje w takiej formie w pismach Nowego Testamentu. Zamiast z występuje tam s. A z hebrajskiego języka wiemy, że powinno być szy. Tylko że w greckim nie było szy, takiej możliwości oddania, więc użyto najbardziej podobnego sy, co później, tak jak w zabawie w głuchy telefon, następuje przefałszowanie. Tak samo tutaj nastąpiło stopniowe przefałszowanie na Jezus, a potem jeszcze na Jesus, Jesus, także każdy sobie jak to mówią, sobie ustanowił własne imię i czci Pana w takim imieniu, jakim jemu się podoba, a nie w takim, jaki Bóg dał i nakazał, że ma być nazywany. Bo Bóg wysłał anioła Gabriela i ten powiedział wyraźnie, jak ma mieć imię to dziecko, to Zbawiciel Chrystus, nasz Pomazaniec. Nie powiedział, nazwijcie dowolnie jak chcecie, byleby na J, tylko powiedział dokładnie. Tak więc, jak się okazuje później, zanurzenie, które było zgodne z wolą Bożą, a które wykonywał Jan Chrzciciel, nie wystarczyło. I jeśli ktoś miał takie zanurzenie od Jana Chrzciciela, mimo że było zgodne z wolą Bożą, to i tak musiał drugi raz zanurzyć się, bo ważne było, żeby to było w imieniu Jeszu Pomazańca. A to nam sugeruje, że jednak to imię jest ważne. Musi być w tym imieniu konkretnie. Drugie pytanie, znaczy komentarz do filmu Zburzenie Jeruzalem, w czym mylą się świadkowie Jehowy. Komentarz brzmi: Jerozolima miała w kwadracie 300 metrów? Trema was zjadła? No, <laughs> tak, zakradł się tam błąd, być może spowodowany tremą, ponieważ Jerozolima miała około, tak licząc, ona nie była kwadratem oczywiście, była troszeczkę tak rozciągnięta, ale upraszczając to gdzieś około 700 na 1200 metrów miała. Czyli jeżeli było około 900 tysięcy metrów kwadratowych niecałe, i jeżeli by tam miało być ponad 1 200 000 ludzi, jak niektórzy twierdzą, między innymi świadkowie Jehowy w swojej literaturze, to na jednego człowieka przypadałby metr kwadratowy, mniej niż metr kwadratowy, przepraszam, chyba 0,7 gdzieś. A przecież były tam budynki. Czyli ludzie, gdyby stali jeden przy drugim, to musieliby stać wszędzie, włącznie z dachami budynków. <clears throat> No jest to niemożliwe. Dlatego śmiało można stwierdzić, że te liczby są po prostu przesadzone. No i to, co istotne jest w tym filmie, to to, że mnóstwo osób przeżyło tą zagładę. Mnóstwo osób zostało uwolnionych, ale mnóstwo osób też uciekło z miasta. <clears throat> Tak więc nie było to zniszczenie takie doszczętne, kategoryczne, jak twierdzą świadkowie Jehowy, że albo jesteś z nimi, albo całkowicie nie masz żadnych szans na przeżycie. Okazuje się, że nawet ci, którzy nie wyszli wtedy z Jeruzalem 4 lata wcześniej, też jeszcze mieli jakieś szanse na przeżycie. Kolejny temat. Świadkowie Jehowy, o czym z nimi rozmawiać? I tu komentarz jest taki. Słusznie pan prawisz, ale mnie by bardziej interesowały inne pytania. Co odpowiadać na fakt, że nie ma Trójcy Świętej?
Jest tu kilka pytań, może najpierw to. No przede wszystkim nie ma Trójcy Świętej. To jest wymysł heretycki, można tak powiedzieć. W późniejszym czasie po prostu powstał. Tego nie ma w Biblii. Jak nie ma w Biblii, to po prostu nie ma. Jest natomiast mnóstwo wersetów biblijnych, które sugerują, że Trójca nie może być. Po prostu jest bzdurą. To znaczy, już za czasów apostołów, wysłanników po polsku, ujawnił się Antychryst, który majstrował przy osobowości Chrystusa, twierdząc, że on nie przyszedł w ciele, Chrystus, nie że Jeszu, tylko Chrystus nie przyszedł w ciele, tylko w duchu. No dzisiaj zwolennicy tego Antychrysta twierdzą na przykład, że Syn Boży był człowiekiem, a pomazańcem, czyli Chrystusem, stał się w chwili wstąpienia na niego Ducha Świętego podczas jego zanurzenia. No to jest właśnie nauka Antychrysta, ponieważ Pan nasz urodził się już był namaszczony, czyli już był Chrystusem w chwili urodzenia. Natomiast Trójca jest bzdurna, więc nie pomogę ci, świadkowie Jehowy mają rację w tym punkcie. Dlaczego nie powinniśmy czcić świętych? No bo święci w katolicyzmie urośli do rangi półbogów. Pełnią taką samą rolę jak pomniejsi bogowie wśród Greków czy Rzymian. Na pewno jest to kult osób, które na to nie zasługują i jest to jakieś naśladownictwo pogaństwa. Czy powinniśmy modlić się przed figurami, często do figur? Biblia kategorycznie to potępia, więc oczywiście <laughs> ja też Ci nie pomogę. Popieram tutaj zdanie świadków Jehowy. To jest kult fałszywy. Nie można sobie Boga wyobrażać w jakiejkolwiek figurze i do tej figury się modlić. Czy jest sens całowania relikwii? No oczywiście, że nie ma. To są zwykłe figury gipsowe, drewniane, różne. A odpusty? W Biblii nic nie wiem o odpustach. Tego typu jak katolicki, bo to rozumiem, o to chodzi. A msze kupowane za zmarłych? Znaczy, no to jest dyskusja w ogóle na temat mszy. Nie było, znaczy były organizowane, to co dzisiaj rozumiem przez msze, to były pamiątka jakby śmierci naszego Pana. I tam chodziło głównie o zwiastowanie śmierci naszego Pana, zwiastowanie zwycięstwa Jego nad złem, czy nad szatanem. Natomiast intencja tam nie było żadnej intencji, nie robiono tego dla jakichś ludzi, dla ich prywatnych korzyści. To jest oczywiście też przekręcenie nauk biblijnych. Jeżeli nie dam kasy i nie zamówię mszy, to nieba nie kupią. No ja myślę, że nawet katolicy tak tego nie przedstawiają. To taka jest skrajna interpretacja. No ale rzeczywiście gdzieś tam się wykorzystywało przez jakiś czas, zwłaszcza jak ludzie byli mniej inteligentni, że muszą to robić. A czy mniej mieli wiedzy, mniej byli wykształceni.
Odpowiedzcie panowie na te pytania, a wtedy nie będziemy się bać świadków Jehowy. Myślę, że odpowiedziałem na te pytania. Bać się świadków Jehowy nie ma powodu. To są zwykli ludzie, krzywdy wam nie zrobią. Trzeba tylko mieć swoje argumenty. No i najlepiej, jeżeli macie taką wiedzę większą, to wtedy możecie jeszcze świadkom zrozumieć, że błądzą. Natomiast no, mając wiedzę czysto katolicką, no to niestety, ale sami też błądzicie. Ważne jest, żebyście mieli poglądy biblijne, a nie katolickie. Biblijne, a nie protestanckie. Biblijne, a nie zielonoświątkowe. Biblijne, a nie świadkowie Jehowy czy strażnicowe. Jeżeli głosicie to, co jest w Biblii, jasno sprecyzowane, to nie popełnicie błędu. Natomiast jeśli czytacie między wierszami z Biblii, to wtedy mamy do czynienia z doktrynami religijnymi. I jeszcze jeden komentarz do filmu Świadkowie Jehowy odpowiedzi na oszczerstwa. Komentarz brzmi: Świadkowie Jehowy są bardzo mili, kulturalni do momentu, gdy im przytakujemy. Jak ich negujemy, to zaczynają ubliżać. Myśleliśmy, że Pan jest mądrym człowiekiem i tak dalej. 3 razy tygodniowo tłuką im do głowy w sali królestwa ideologię. Pismo słabo znają, posługują się psychomanipulacją. Znaczy ja trafiłem przypadkowo na kobiety, które nie wiedziały, że byłem kiedyś świadkiem Jehowy i udowodniłem im, że nie mają racji. Rzeczywiście pogubiły się, po czym oświadczyły, że zaskoczyłem ich, bo przyszły nieprzygotowane. Nie wiem, dlaczego przyszły nieprzygotowane, pewnie przyzwyczajone były do niskiego poziomu rozmowy. Obiecały, że przyjdą, ale już oczywiście nie przyszły. Ale nie obrażałem je w żaden sposób. Także nie mogę tego potwierdzić. Natomiast czy one świadkowie Jehowy, którzy głoszą, nie znają metod manipulacji raczej. Czasem być może stosują nieświadomie niektóre. To raczej do nich są stosowane metody manipulacji. Oni są manipulowani tym, że nie każdą informację im się dostarcza, sporo informacji im się ukrywa. Natomiast oni sami są często szczerzy. Także nie mogę tego powiedzieć. Znajomość ich Biblii jest rzeczywiście słaba, ale oni są przekonani, że mają znajomość, tylko że ona się ogranicza tylko do tego, co jest wyuczone, w kółko to samo. Natomiast szczegółowej znajomości Biblii nie mają i można bardzo łatwo niektórymi wersetami ich zaskoczyć, bo oni albo nie wiedzieli o dziwo, że taki werset istnieje, albo nie rozumieli jego znaczenia, przechodzili nad nim jakby, jak się mija drzewo po drodze, nie zwraca się uwagi na drzewa. Tak samo się oni też, czytając wersety, zmierzają do tych, które są ich kluczowymi, a inne po prostu jakoś tak umykają im zupełnie nieświadomie. Jeżeli jakiś świadek Jehowy teraz mnie słucha, to zachęcałbym właśnie do tego, żebyście bardziej wnikliwie czytali Słowo Boże i więcej uwagi poświęcali Słowu Bożemu niż publikacjom Strażnica. Dziękuję za dzisiejsze uwagi. Mam nadzieję, że niedługo będę mógł znowu odpowiedzieć na kolejne pytania, na kolejne komentarze. Do usłyszenia.